Hopefully we'll box them in.
Oby się udało.
If there's bairdi here, we're taking them home.
Jeśli są tu kraby, złowimy je.
Right now, you know, we're looking for averages.
Najlepsze są sztuki średniej wielkości.
The numbers look decent enough.
Jeśli będzie ich dużo, powinniśmy osiągnąć cel.
We should be able to hit our mark. I really took the autopilot for granted.
Liczyłem na autopilota, ale teraz muszę cały czas sterować ręcznie, aż dopłyniemy do portu.
You have to monitor this jog stick every single second till we get into town.
Let's hope we lure the crab in together.
Mam nadzieję, że razem zwabimy kraby. Ciekawe, co nam da praca z Sigiem. Zaczynamy.
First pot's coming up.
Jest pierwszy kosz.
Well, first pot doesn't look that great.
Nie wygląda najlepiej, ale coś się w nim rusza.
There's some life in it.
Siedem sztuk.
But hopefully, uh, you know, we'll find better numbers here.
Mam nadzieję, że wyniki się poprawią.
We're fishing now.
Zaczyna się.
I don't know if it's 'cause it's shallowing up a little bit or is it just a spot?
Być może jest tu płycej albo miejsce było nieodpowiednie.
That's the problem.
Liczyłem na takie kosze jak ten.
But regardless, that's what you wanna see right there.
Some big ones in here.
Jest parę dużych sztuk.
Yeah, like this. This is coming up with some crab.
Wreszcie mamy kraby, jest coraz lepiej.
This is just getting better and better.
Crabs?
Well, that'll work.
To rozumiem.
That's what I'm looking for right there.
O to mi chodziło.
That, just from here, I can tell by the size of the legs wiggling around that, you know, that's a good pot.
Po samych odnóżach widać, że w koszu jest sporo krabów. Forsa na stół. czterdzieści pięć sztuk.
forty-five, forty-five.
Przyjąłem.
Good volume.
Nieźle.
Some big ones in here.
Są też duże sztuki, o to chodziło.
Things are looking up here.
Jest świetnie. siedemdziesiąt krabów.
seven zero, right on, man, right on.
siedem zero, brawo.
seven zero. The bait cloud's working.
Chmura przynęty robi swoje, Sig.
The bait cloud's working, Sig.
Boom!
There we go.
No proszę, a nie mówiłem?
What'd I say? What'd I say?
Ile tego jest? sto trzy.
Bang! I told you, triple digits.
Trzy cyferki.
This is just getting better and better.
Jest coraz lepiej, razem jesteśmy silniejsi.
We're stronger together, and that's all there is to it.
I to wszystko.